Hejka! Jeśli piszecie w tym roku maturę, to wiecie, że trzymam za was kciuki albo palce, jak tutaj w Anglii. Dacie radę, nie bójcie się. Myślałam, że w temacie matur mogę zrobić filmik, w którym sprawdzam, czy ją zdam. Kiedy ja pisałam maturę? Tak, kalkulator mi potrzebny. Mi się już dni mieszają. To było 7 lat temu. O ja pierdolę. Zdałam za pierwszym razem. Dzisiaj spróbuję zdać ponownie. Mam nawet przygotowane arkusze, sobie wydrukowałam je ładnie. I zrobimy sobie tak, jak robi się... Zaczniemy sobie od polskiego, czyli tak jak zaczynamy, chyba. Od polskiego. A nie, ja wzięłam angielski. Sorry, <laughs> minął po... Nigdy nie kupujcie ringa doświetlającego po taniości. Wiem, że zrobię zadania zamknięte, no bo nie będę pisać rozprawki, ani tych otwartych z matematyki, bo nie ma do niego bezpośredniego jakby takiego prostego klucza, dzięki któremu będę mogła wiedzieć, czy zdałam, czy nie, więc skupię się na zadaniach zamkniętych i zobaczymy. Trochę się boję. Pierwsze zadanie. Przeczytaj uważnie teksty, następnie wykonaj zadania umieszczone pod nimi. Odpowiadaj tylko na podstawie tekstów lub tylko własnymi słowami. Dobra, co to jest za temat? Czy zwrot ciężko powiedzieć zasługuje na potępienie? Ciekawe, ciekawe. Ja sobie muszę to przeczytać. Do tego są zadania. Dobra, dajcie mi chwilkę. Jeśli chodzi o język polski, to ja się w ogóle do niego nie uczyłam. Tylko jak jechałam chyba na pisemny, to w autobusie sobie przeczytałam Straszenie dziadów i to tyle. Nic się nie uczyłam do tego. Dobra, zadanie pierwsze, uwaga. Zaznacz P, jeśli stwierdzenie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. 1. Autorka rozważa używanie wyrazów modnych z perspektywy poprawności językowej. Dobra, co znaczy to zdanie? Mamusia zawsze powtarzała, jak nie rozumiesz, to czytaj dwa razy. <laughs> Nie mogę w to uwierzyć, że już pierwsze kurwa zadanie mnie rozłożyło. Uwaga, zadanie drugie. Określ wyrażoną w tekście postawę Ewy Kołodziejek wobec mody językowej i sformułuj argument potwierdzający tę postawę. Postawa autorki wobec mody językowej. Ten polski jest trudniejszy niż myślałam. Czy można w argumencie dać cytat? Ale chyba nie. Tylko własnymi słowami. Postawa wobec mody językowej chyba jest neutralna.
Trudny ten polski. <laughs> Aha, to jest ten. Znam to. Papkin. Czekajcie, ja wam to ładnie przeczytam, uwaga. Umrzeć, umrzeć, wielkie nieba. No, nie jestem dobra. Lecz gdzież była moja głowa? Jam go beształ, mieszał z błotem. On traktament miał dać potem i w ten pośpiech jego wielki z takim wziął się do butelki, z jakim nalał lampkę całą. Jeszcze, że mi było mało. Tak połknąłem, mam truciznę. Już się z tego nie wyśliznę. Więc testament mój ułożę. Potem kupię wieczne łoże. Potem pogrzeb swój zapłacę. Potem requesą in pace. Nie wiem, <laughs> nie wiem, jak to przeczytać, ale to nie jest po polsku, to ostatnie. Podaj autora i tytuł utworu. O nie, którego chodzi, nie! Pamiętam ten... Papkin! Czym to było? Wielka kłótnia? I autora też nie pamiętam. No cóż, dobra, nie będę oszukiwać, więc nie pamiętam. Nie zaliczyłam sobie tego, nie zaliczam sobie od razu tego. Może sprawdzimy, jak tam polski mi poszedł. Najpierw, nim przejdziemy dalej, bo w zadaniu pierwszym pierwsze było prawda, ja dałam fałsz. Więc... I potem dałam prawdę i fałsz, czyli mam 2 punkty. Nie zrobię. <laughs> Uwaga! Jak testuje się odpowiedzi, postawa autorki jest neutralna. Ja mam to... <laughs> Ja wam napisałam, że jest neutralna. B i D. Jest! Jest! Jeden punkt. Mam to. Mamy to, kochani. To wszystko. 2, 4, 6. 6 punktów na 17. I to była moja matura z polskiego. Teraz uwaga, muszę sobie włosy związać, bo to kurwa nie są już żarty. Słuchajcie, jeśli chodzi o matematykę, to jest jedyny przedmiot, z jakiego się uczyłam na maturę. Znaczy uczyłam się. Chodziłam w soboty do szkoły na dodatkową matmę, bo się bałam, że nie zdam. I co robiliśmy? Robiliśmy tylko arkusze z poprzednich lat. I jak chcecie zdać w matmę, musicie robić arkusze z poprzednich lat. Na pewno Matemax tak robi, albo jakiś inny tam youtuber i możecie sobie robić razem z nim, bo te zadania się powtarzają co roku. Może tam jakieś wartości się zmieniają, ale mniej więcej sens jest taki sam. Cały czas trzeba ją robić. Jest podobnie jak z językiem. Nie chcę tutaj, wiecie, żadnej kontrowersji robić, ale jeśli nie robi się matmy cały czas, to się jakby mi się wydaje, że się zapomina tą matmę. Tak samo jak się nie mówi w obcym języku, to się go zapomina. I pamiętam, że jak siedzieliśmy już tam w naszych ławkach przed tą matmą, już pani rozdawała arkusze i był mój rząd i ona tak powoli tak rozdawała, życzę powodzenia, wiadomo, nie? To ja miałam łzy w oczach, bo ja się bałam, że jak ja otworzę ten arkusz, otworzę, zobaczę pierwszą stronę, to ja nie będę wiedziała, co ja mam robić. Liczba 78 stanowi 150% liczby C. To liczba C jest równa. Czekajcie, muszę to zapisać.
Równa się 150% C. A 150 to jest 78. I teraz liczymy C. Nie! Ja się nawet pomalowałam do tego filmiku ładnie. Ale widzę, że zaraz rozmarzę swoimi łzami. Jezu, nie umiem, strzelam. A, dobra. Czyli to są 3 dziesiąte. Już wiem. Odjąć 23 23. I musimy doprowadzić do wspólnego mianownika. Czyli nie to. Na 33. Minus 3, 9, 6. Nie ma takiej odpowiedzi. Już robię to 20 minut. Jeszcze jest pierwsza strona. Dobra, strzelam tutaj. Nie wiem. To jest najbliższe mojej odpowiedzi. Dobra, tu też strzelam, uwaga. Bomba do chałupy rozwaliła ruską dupę jeden. Myślał, że to smalec, wsadził w dupę jeden palec. Dobra, damy C. Miara kąta BAC jest równa. To na pewno można z rysunku ogarnąć. Uwaga, BAC. BAC. Tu jest. Proszę bardzo. Proszę bardzo, łatwizna. Tu jest prosta K, tak? Tu jest prosta K. Tu pada linia AO. Nie, OA. I teraz tak, leży na kąt styczna w punkcie okręgu. Dobra, czyli tutaj na pewno jest punkt, tutaj na pewno jest ten, no, kąt prosty, czyli 90 stopni. Proszę bardzo. Zostało nam 100 do podzielenia, czyli 50, a tu jest 90, to tu jest 40 stopni. Proszę bardzo, odpowiedź C. Jeśli to nie będzie poprawna odpowiedź, to ja nigdy już więcej nie odezwę się do kogoś, kto chodzi do szkoły. Skończyłam matematykę, lecimy z koksem, sprawdzamy, czy zdałam, czy wystrzelałam. Ale dobra, i tak nie zdałam, miałam 5 punktów.
Egzamin maturalny z języka angielskiego. Poziom podstawowy.
Jak nie będę mieć stówy, to kurwa nie, spalę się ze wstydu.
Usłyszysz
Nie, dobra. Pamiętajcie, nauka angielskiego u nas w szkole i w ogóle chyba u każdego innego kraju nie anglojęzycznego w szkole, to nie jest to samo, co prawdziwe życie. Możecie mieć piątki, szóstki i pojedziecie do Anglii i się okaże, że nie umiecie w ogóle angielskiego. Znaczy, że dużo rzeczy nie rozumiecie na przykład.
słuchania nagrań oraz w czasie przerw po ich wysłuchaniu. Zadanie pierwsze.
Coś wam powiem. Jak miałam chyba, nie pamiętam, czy to był angielski, czy to była matura faktyczna, czy to był jakiś próbny. Taki próbny, ale taki generalny próbny. Jeden koleś był chory i tak kurwa ciągał kinolem, że nie słyszałam, co było na tym radyjku. A wiecie, to radyjko takie malutkie, takie w rogu wciśnięte.
How was your camping holiday with your friends?
I wasn't camping, I was glamping.
Glamping? What's that?
It's luxury camping. Be a very popular Beautiful drawing.
Tak się zastanawiam, ciekawe ile oni dostają kasy za to, że oni tam te nagrania, znaczy ci ludzie nagrywają.
An umbrella drone, which can fly over its owner's head for up to 20 minutes. The drone automatically follows its owner and protects him or her.
Dobra, teraz jest czytanie tekstu. Więc nie wiem, czy to będzie ciekawe. Więc ja sobie to zrobię. I ten. A potem przejdziemy jakby do BCD, to może być ciekawe. Ej, w ogóle, <laughs> słuchajcie, czytam sobie ten jeden tekst. I tu w tym tekście jest jakaś Michelle Knapp. A tak jak wy wiecie, jak jest miała nazwisko Knapp i ona też ma nazwisko Knapp przez 2P, lol. Może to jakaś moja rodzina. No i co? Zadanie 10. Nie wiem, czy je robić, bo tu nie będzie jakby... Nie będzie to klucz, tak jak mówiłam wcześniej, taki straight. Dobra, na czym w ogóle polega ten? Zostałaś przyjęta do pracy w firmie, w której bardzo chciałaś się zatrudnić. Na swoim blogu. O. Wyjaśnij, dlaczego wybrałaś tę firmę. Napisz, jakie kroki podjąłeś, żeby zrobić dobre wrażenie podczas rozmowy kwalifikacyjnej. Opisz, co Cię najbardziej zaskoczyło podczas tej rozmowy, jak zareagowałeś na informację, że przyjęto Cię do pracy. Ej, ale tak się zastanowić, to dla osoby, która jest dwójkową osobą z angielskiego, w ogóle z takiego języka obcego, to to zadanie jest w chuj trudne, tak mi się wydaje. Serio, osoba, która tak ledwo, ledwo, to ona coś tam powystrzela, wiecie. I zobaczymy, ile mi wyszło. Zadanie pierwsze, już się boję. Fałsz, fałsz, potem prawda, prawda i fałsz. Jest! Ile jest? 5 punktów aż za to zadanie. Zadanie dziewiąte, 5 punktów jest do zgarnięcia. Jest C, B, C, C i A. I koniec. I mam wszystkie punkty oprócz jednego. No, czyli tylko to jedno miałam źle, to się tak rozkojarzyłam. Dziękuję Wam bardzo za tą wspaniałą przygodę. Myślę, że teraz można powiedzieć, jakim jestem człowiekiem. A mianowicie nie umiem matmy i minął Polish. Już anymore, że tak powiem. <laughs> Ale no cóż. Śmiesznie było, ciekawie. Pamiętajcie, żeby robić arkusze. I żeby się ci, którzy chcą zdać, bo nie wiem, bo na przykład chcą sobie coś udowodnić, albo rodzinie, albo tam znajomym, i tylko chcą zdać, to się nie przejmujcie i róbcie te arkusze, szczególnie z matmy, bo tam z tych języków się nie uczyłam, więc ja nie pomogę, ale z matmy robiłam te arkusze i słuchajcie Matemaxa, co mówi uważnie, którzy chcą zdać, ale ładnie, To życzę powodzenia. Mam nadzieję, że Wam się uda dostać na takie studia, jakie będziecie chcieli, i mam nadzieję, że nie pójdziecie na studia dlatego, że Wam rodzice kazali. Że wiecie, wybierzecie swoją drogę. Postawcie się im, bo iść na studia, takie, które Was nie obchodzą, to jest chyba największy koszmar na świecie. <laughs> Nie no dobra, są większe koszmary, ale wiecie, o co mi chodzi. Dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!